Sławosz Uznański-Wiśniewski spędził w kosmosie dwadzieścia dni. Ziemię w tym czasie okrążył trzysta dwadzieścia razy, a teraz odwiedził województwo lubelskie, gdzie szesnastego grudnia odbył trzy spotkania w Lublinie, podczas których opowiadał o swojej przygodzie kosmicznej, o badaniach, które tam wykonał, o stanie psychicznym, jaki towarzyszył mu w kosmosie, a dzień później, siedemnastego grudnia, odwiedził Wojskową Akademię Lotniczą w Dęblinie, gdzie opowiadał dokładnie o tym samym, ale za to dużo szerzej, a słuchali go przyszli wojskowi. Podczas swojego dwutygodniowego pobytu na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej Sławosz Uznański-Wiśniewski przeprowadził trzynaście eksperymentów naukowych. Wszystkie z nich będą bardzo istotne w kontekście przyszłości i eksploracji kosmosu, a może nawet Marsa. Kilka z tych eksperymentów polskiego astronauty dotyczyło kondycji człowieka w kosmosie, bo wyobraźcie to sobie, jesteście wysoko nad ziemią, daleko od domu, daleko od rodziny i o tym też mu mówił Sławosz Uznański-Wiśniewski, że najtrudniejszą rzeczą na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej było funkcjonowanie z dala od znanego sobie świata. Mirosław Hermaszewski, polski astronauta, mówił, że jak jak raz się będzie w kosmosie, to po powrocie na Ziemię zawsze będzie patrzeć się w niebo. Pan też tak ma?
Zdecydowanie tak i myślę, że jeszcze przed misją kosmiczną już bardzo, bardzo często patrzyłem w niebo, zadzierałem głowę, patrzyłem w gwiazdy, dużo częściej od czasu mojej selekcji w Korpusie Astronautów Europejskiej Agencji Kosmicznej, ale, ale jednak ten czas na orbicie wydaje mi się, że każdego mocno zmienia. Ten widok na Ziemię to jest chyba dla mnie ten najbardziej magiczny moment, którego nigdy nie zapomnę do końca życia. No i na pewno w pewnym sensie tak po prostu po ludzku zmienił mnie i moje patrzenie na życie.
No właśnie, może trochę za mało mówi się o tym, jak trudna była to pana droga do tego, żeby w ogóle polecieć w kosmos. dwadzieścia dwa tysiące osób rekrutowało się, żeby w tej misji, w której pan poleciał, ostatecznie polecieć. To oczywiście skrót myślowy, ale czy odczuwał pan dużą presję podczas tej rywalizacji z innymi, czy to naukowcami, czy pilotami?
Oczywiście presja jest ogromna. Ja czekałem na ten program, żeby się otworzył od dwa tysiące ósmego roku, od poprzedniej rekrutacji na europejskich astronautów. Czekałem przez czternaście lat. Tej presji było dużo, bardzo duża konkurencja z najlepszymi kandydatami z całej Europy. Rzeczywiście było ponad dwadzieścia dwa tysiące osób i z każdego, w każdym etapie zostawała nas coraz mniejsza pula, aż do tej finałowej siedemnastki, która została wybrana w Korpusie Europejskim. Natomiast ja zawsze starałem się wykonać swoją pracę jak najlepiej. Oczywiście konkurencja jest duża, presja jest duża, dużo oczu, z, które patrzyło, patrzyło na nas i oceniało nas jako kandydatów. Natomiast ja starałem się pokazać z jak najlepszej strony, wykonać moją pracę jak najlepiej, przygotować się do każdego etapu i tak naprawdę myśleć tylko i wyłącznie o tym kolejnym etapie, a dokąd ta droga może doprowadzić, tego nigdy nie wiemy.
Jestem niesamowicie szczęśliwy, dumny i, i to jest ogromny przywilej, że zostałem wybrany właśnie w tej finałowej siedemnastce.
A dlaczego pana zdaniem Polska aż tak długo czekała na to, żeby drugi Polak pojawił się w kosmosie?
My jako Polacy nie mieliśmy możliwości lotów w kosmos. Lot generała Hermaszewskiego był w ramach programu Interkosmos ze Związkiem Radzieckim wtedy, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku, jako tak naprawdę drugi, drugi kraj poza Związkiem Radzieckim, a jednocześnie czwarty kraj kiedykolwiek, który był w przestrzeni kosmicznej. Po, stan- po Związku Radzieckim, Stanach Zjednoczonych, Czechosłowacji i Polska jako czwarty kraj. Do momentu wejścia naszego jako kraj członkowski do Europejskiej Agencji Kosmicznej nie mieliśmy możliwości startu ani w procesie selekcji na europejskich astronautów, ani nie mieliśmy swoich własnych zdolności. Dzisiaj je mamy i myślę, że to jest niesamowicie ważne, żeby utrzymać te nasze możliwości i poszerzać nasze możliwości jako kraj. Mam nadzieję, że Polska Misja Kosmiczna otworzyła nie tylko te, te drzwi do tej polskiej misji, na pierwszej polskiej misji na Międzynarodową Stację Kosmiczną, do misji Ignis, ale otworzyła możliwości dla wielu setek czy tysięcy osób po to, żeby które, które będą pracowały w przestrzeni kosmicznej, być może budowały sprzęt kosmiczny, będą pracowały jako inżynierowie ze strony naukowej, technicznej, operacyjnej. I mam nadzieję, że misja pokazała, do czego jesteśmy zdolni w momencie, kiedy zbierzemy się razem i pracujemy dla wspólnych celów. I mam nadzieję, że jeszcze większe cele będziemy osiągać w przyszłości.
A czy są perspektywy dla tych młodych ludzi? Wiem, że to pytanie padło na początku. Chciałbym, żeby pan doktor to rozwinął, powtórzył słuchaczom. Na przykład dla pilotów.
Zdecydowanie perspektywy są. My dzisiaj dla pilotów jako człowiek, jako członek NATO nabraliśmy nowych, nowych możliwości. Dzięki współpracy międzynarodowej również mamy nowe możliwości. Dzisiaj mamy niesamowicie ekscytującą, dużą grupę młodych pilotów tutaj, z którą cieszę się, że miałem okazję się spotkać. Te, te możliwości są coraz większe w globalnym świecie, natomiast my musimy znaleźć swoje miejsce i jednocześnie rozszerzać te swoje możliwości, które możemy osiągać jako Polacy, jako Polska. I mam nadzieję, że właśnie, że ta misja trochę te możliwości rozszerza, natomiast to jest praca nas wszystkich i całej ogromnej grupy osób, która prze do, do przodu po to, żeby właśnie te możliwości poszerzać. I mam nadzieję, że po tej misji kosmicznej moja praca się dopiero zaczyna. Tak jak wielokrotnie powiedziałem, jeszcze podczas mojego wyboru na astronautę to dopiero początek, podczas przypisania do misji to dopiero początek i podczas powrotu na Ziemię również uważam, że to jest dopiero początek. Jeszcze największa i najważniejsza praca przed nami i to jest ta praca, która pokaże nam, co ta misja dla nas znaczyła.
W kosmosie badał pan zdolności psychofizyczne człowieka i właściwie i, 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 jakie pan ma wnioski, patrząc na swoje ciało i swój umysł?
Dla mnie najbardziej niesamowite jest to, jak adaptacyjny i elastyczny jest organizm ludzki. Jesteśmy w stanie przy, przyzwyczaić się, adoptować do warunków, w których nigdy nie ewoluowaliśmy, w których, ba, żadne życie we wszechświecie, jakie znamy, nigdy nie ewoluowało, a wiemy, że dzisiaj, w zeszłym miesiącu obchodziliśmy dwudziestopięciolecie stałej obecności człowieka na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Oczywiście nie jednej osoby, ale wielu, wielu załóg. Natomiast wiemy, że jesteśmy w stanie utrzymać życie poza naszą atmosferą przez ćwierć wieku, przez dwadzieścia lat, dwadzieścia pięć lat. Teraz tak naprawdę co to dla nas znaczy, jakie będą kolejne możliwości, to tylko wyobraźnia nam, e, nas limituje i mam nadzieję, że będziemy stawiać sobie bardzo ambitne cele i będziemy do nich dążyć.
A patrząc po sobie, mógłby pan w kosmosie egzystować dłużej, na przykład sto dni, ponad sto dni?
Jestem przekonany, że tak. Mam nadzieję, że będę miał taką możliwość sprawdzenia tej hipotezy w praktyce. Jestem, byłbym niesamowicie zaszczycony, jeżeli mógłbym wykonać sześciomiesięczną misję albo nawet dłuższą misję na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. A takie, takie, takie misje oczywiście mają, mają miejsce tych załóg stałych, dużych agencji kosmicznych.
A mówił pan, że marzy się panu Księżyc.
Myślę, że każdy z astronautów oczywiście patrzy w stronę Księżyca i programu Artemis, e, powrotu człowieka na Księżyc. I już niezależnie od tego, kto zostanie przypisany do tego pro-, programu, jest to chyba najbardziej ekscytujący i inspirujący program, e, nie tylko kosmiczny, ale w ogóle program technologiczny, eksploracyjny naszej generacji, przynajmniej z mojej osobistej perspektywy.
Wrócił pan na Ziemię, przejeździł pan całą Polskę. Jakie wnioski? Bo wydaje się, że, że zainteresowanie ludzi mogło wykraczać poza pana granice jakby oczekiwań.
Ja wiem, że to zainteresowanie jest gigantyczne. Wiem, że są setki, tysiące ludzi, którzy nie mogą się dostać na, na, na spotkania. Mam nadzieję, że tych spotkań będzie dużo i jak najszerzej. Ja po prostu przez całe swoje życie starałem się podzielić swoją wiedzą z jak najszerszą gru-, rzeszą osób, dlatego że wiem, że miałem to szczęście, żeby posiąść bardzo unikalną wiedzę. I teraz mam nadzieję, że młode generacje inżynierów, naukowców, pilotów będą, będą miały okazję korzystać z wiedzy, do której ja miałem dostęp i ta wiedza nie zostanie tylko i wyłącznie w mojej głowie.
Nie zabrakło oczywiście też eksperymentów ściśle naukowych. Najważniejszy z nich nazywał się Stability of Drugs i dotyczył sprawdzenia tego, jak terminy ważności leków skracają się pod wpływem czynników kosmicznych. To absolutnie kluczowe pod kątem przyszłościowej eksploracji kosmosu albo Marsa. Był też eksperyment, który pokazywał, w jaki sposób długotrwały pobyt w przestrzeni kosmicznej, obcowanie z nieważkością wpływa na stan zdrowia człowieka i jego układ odpornościowy, na jego mięśnie, na jego ścięgna.
Był też eksperyment, który sprawdzał, jak sztuczna inteligencja działa w stanie nieważkości. Komputer badał walidację algorytmów trójwymiarowego mapowania terenu, czyli coś bardzo skomplikowanego, ale też bardzo istotnego, bo jak wiemy, A I aktualnie jest jednym z najbardziej żywotnych programów naukowych na całym świecie. Kolejny eksperyment polegał na sprawdzeniu, czy drożdże zmodyfikowane genem niesporczaka będą lepiej znosić warunki mikrograwitacji i promieniowania kosmicznego. Był też eksperyment sprawdzający, jak promieniowanie czy mikrograwitacja wpływają na florę bakteryjną jelit. Inny z eksperymentów testował skalowanie detektorów promieniowania w warunkach przestrzeni kosmicznej, a jeszcze inny eksperyment był eksperymentem, którego zadaniem było sprawdzenie, czy glony mogą przyczynić się do odkrycia, jak chronić komórki przed promieniowaniem kosmicznym. Można więc zauważyć, że pobyt Sławosza Uznańskiego-Wiśniewskiego na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej to nie był tylko P R, to nie było tylko jedzenie pierogów, to nie była tylko polityczna czy jakakolwiek inna pokazówka, ale coś, co realnie wpływało na świat nauki i przyszłość człowieka w kosmosie. Podczas swojego kosmicznego turu po Polsce Sławosz Uznański-Wiśniewski odwiedził ponad dwadzieścia polskich miast i miasteczek, żeby opowiedzieć, co z jego misji kosmicznej wynikało dla Polski, dla Europy, dla świata. I cóż, wynikało bardzo dużo, czego dowiedzieliśmy się i o czym usłyszeliśmy dzisiaj w Dęblinie.